Kurna, co się właśnie porobiłem. Chciałem sobie włączyć lampę, żeby zacząć sobie spokojnie to nagranie, ale ogarnijcie tylko, kto tu siedzi. Skubaniec, co mi porobił łeb od rana. A już miałem sobie klikać, jak poruszył odnóżem. Matko, jak mnie wystraszył. Siema, ziom. Dzisiaj postanowiłem, że opowiem Wam o kolejnych dwóch porąbanych przygodach, które ostatnio miały miejsce w moim życiu. Cała sytuacja zaczyna się około 2 tygodni temu, kiedy to postanowiłem, że pojadę sobie na weekend do koleżanki. No wiecie, naprawdę miło spędziliśmy czas. Trochę pograliśmy w FIFA, trochę pooglądaliśmy horrory, trochę się pośmialiśmy, trochę się powygłupialiśmy. Było naprawdę fajnie. Do momentu, gdy około godziny 3 w nocy oglądamy sobie horror i wiecie, nagle do moich uszu zaczął dobiegać naprawdę dziwny dźwięk. Nie dodałem jeszcze, że koleżanka ma w mieszkaniu pieska, którego nazwijmy na potrzeby tego odcinka Pan flamaster. Otóż Pan flamaster, wyobraźcie sobie, jak się okazało, później nasikał po prostu na przedłużacz, który już kiedyś był naprawiany. Możecie się domyślać, jak to wygląda. No i powiedziałem o tym, że po prostu słyszę coś dziwnego, nie? No i koleżanka mi mówi, nie no to w telewizorze, to w filmie na pewno. No i tak wiecie, no tak z dupy, za przeproszeniem powiem. Powiedziałem, ej, a weź no to wycisz na chwilę, nie? No i wyciszyliśmy ten telewizor i słuchajcie, faktycznie dopiero skumałem się, że ten piesio, Pan flamaster, po prostu nasikał sobie na przedłużacz, który już był kiedyś naprawiany, łatany. Patrzymy, a tutaj faktycznie no słyszymy, że już coś się tam dzieje i dosłownie zaczyna dymić się z izolacji. Do tego przedłużacza mieliśmy podłączony telewizor, do tego przedłużacza mieliśmy podłączoną konsolę. No i powiem Wam, całe szczęście, że nie spaliśmy, bo udało nam się to w porę odłączyć. Musieliśmy odsuwać meble. Tak, ale udało się całe szczęście odłączyć ten przedłużacz. Bardzo się cieszę, że nie poszliśmy wtedy spać po prostu, bo dodam, że koleżanki mieszkają na parterze, więc jakby to wszystko po prostu pierdolnęło, pewnie fajerwerki byłyby na grubo. I jeśli myślisz, byku, że to wszystko na dzisiaj, to jesteś w naprawdę grubym błędzie, dlatego że tutaj pierwsza przygoda, którą przed chwilą Ci opowiedziałem, wywołuje reakcję łańcuchową i prowadzi nas do kolejnej. Dokładnie w zeszłym tygodniu Oddałem koleżance ten przedłużacz, na który nasikał pan flamaster i mało nie puścił nas z dymem. Wziąłem ten przedłużacz, również go naprawiłem. No i faktycznie, później pojechałem do miasta, kupiłem uchwyty na przewody, żeby móc to poprawić. Umówiłem się z koleżanką jeszcze, kiedy szliśmy po drodze do niej, stanęliśmy sobie po prostu na fajeczkę, no po prostu na torach, co nie? Weszliśmy sobie na chwilkę na tory. Jeszcze widzieliśmy dosłownie przed nami polną dróżkę, po której pięknie zasuwa sobie autko, na którym było napisane Służba Ochrony Kolei. No i dobra, wiecie, nic się nie dzieje. Mieliśmy tylko wypalić papierosa i po prostu iść, podwieszać te przewody w ich mieszkaniu. Ale nagle, słuchajcie, nie wypaliłem nawet pół tej fajki i ten piękny samochodzik centralnie podjeżdża sobie do nas, co nie?
Nadjeżdża Nodi.
I z tego oto pięknego samochodziku wysiada do nas trzech umundurowanych funkcjonariuszy, dwóch policjantów oraz jeden funkcjonariusz Służby Ochrony Kolei. No i pierwsze, co jest ciekawe, no ja już nie wiedziałem, co zrobić, więc mówię po prostu do panów grzecznie: dzień dobry panowie, w czym mogę pomóc? I tutaj zaczyna się cała akcja, dlatego że panowie podeszli do nas, zaznaczę, że nie mieli na sobie żadnych maseczek, żadnych rękawiczek jednorazowych, a podejmowali wobec nas czynności służbowe. Przyznam się, że raz zostałem za brak maseczki nie tak dawno ukarany, więc tutaj już czuję się trochę pokrzywdzony, ale dobrze, idźmy dalej. Pan funkcjonariusz policjant przedstawił nam się ładnie, bo byliśmy tam na tych torach z koleżanką i pytają mi się, czy wiemy, że stwarzamy tutaj zagrożenie w tym miejscu, przebywając tutaj. Zaznaczę, że panowie stanęli sobie dosłownie 50-60 cm obok nas, więc gdyby nadjechał pociąg w tamtej chwili, to cała nasza piątka stwarzała tak naprawdę zagrożenie. I wtedy urosła mi dosłownie gula, no takie jajo mi wywaliło. I po prostu uznałem w głowie, już coś mi nie pasowało, mówię, no nie, no to jest robienie kurwy z logiki. I mówię do faceta po prostu tak: proszę pana, jesteśmy tutaj dosłownie od 2 minut, no wypaliłem tam dosłownie na tych torach połowę papierosa, sami sobie przekalkulujcie, ile to mogło trwać czasu.
No ale stwarzamy tam zagrożenie. Dobrze, więc mówię do tego pana, że jesteśmy tutaj dosłownie od 2, może 3 minut i wy o tym świetnie wiecie, dlatego że my, kiedy tu wchodziliśmy, świetnie was widzieliśmy, kiedy jeździliście sobie tutaj tym pięknym samochodzikiem i wy doskonale też wiecie, ile czasu tutaj jesteśmy i wie pan, że jest to dosłownie 2,5 minuty, więc nie wydaje mi się, że jest to zagrożenie. Ale na swój sposób nie podobało mi się to, że panowie po pierwsze zamiast usunąć nas z torowiska i wtedy podejmować wobec nas czynności służbowe, woleli sobie w najlepsze z nami stać i z nami rozmawiać, co my tu w ogóle robimy. W ogóle zarzucali nam też, że jest tutaj jakieś śmiecenie, jakiś pity alkohol. No wtedy już w ogóle w głowie dosłownie wybuchło mi coś i mówię do gościa wprost. Proszę pana, jeśli pan uważa, że my tutaj coś pijemy czy coś, my chętnie damy się zbadać. Jeżeli macie sprzęt, przy czym jeszcze zaznaczam właśnie chyba po raz drugi już, że panowie nawet nie zachowali jakiegokolwiek odstępu od nas. Najpierw chcieli nas legitymować, chociaż później zrezygnowali, co też mi się podoba, bo inaczej to też wspomniałbym, że proszę mi te dokumenty zdezynfekować, bo ja nie wiem, co pan macał. Przy czym jeszcze, żeby nie było problemu, bo panowie też mieli podejrzenie, że my tam zaśmiecamy coś, to jeszcze z koleżanką grzecznie wzięliśmy po kilka butelek. Grzecznie zeszliśmy sobie z tego torowiska, życzyliśmy panom miłego dnia i wszyscy pojechaliśmy w swoją stronę. Ale no, sami powiedzcie, co to miało być?